Po odczekaniu 30 minut już nasz korpus jest zupełnie suchy. Wkładamy w górną część szmatkę. Powinno wyglądać mniej więcej tak. Następnie odwracamy korpus. Będziemy wsypywać naszą mieszankę. Po wsypaniu mieszanki i lekko ją ubić, trzeba było ją lekko ubić. Teraz trzeba naszykować 4 kółka o średnicy wewnętrznej korpusu i to będzie tam włożyć i zalać klejem. Po włożeniu dwóch kółek do środka będziemy musieli to posmarować wikolem. Ja mam wersję Express z utwardzaczem, no to będzie bardzo szybko schło. No a jedną ręką niestety tego się nie da zrobić, dlatego musiał na chwilę przerwać nagrywanie. Jak gdyby wszystko jest posmarowane, strona bandrola oczywiście. W międzyczasie sobie oglądam, co ciekawe na mównicy piszą forum TP. Po wklejeniu 4 kółek do środka na górę można przykleić kwadrat papierowy. Po czym można to już odwrócić ostrożnie, żeby szmatka nie wleciała na normalną pozycję. O, proszę. I teraz już można bezpiecznie wyciągnąć szmatkę. Jak widać, on jest pełny, choć trochę ciemno, bo moja kamera jest złej jakości. Po ściągnięciu szmatki wkładamy ląd wisko. Najlepiej byłoby ląd 3 mm, ale użyłem dwójki, też powinna być dobra. Dla mnie jest niezawodna. Okaże się pod wieczór. Dla efektu optycznego można to jeszcze obkleić taśmą malarską papierową koloru żółtego. Tak wygląda gotowy wulkan. Dlatego już dziś odpalę na wieczór 2 lub 3 wulkany naraz. Użyłem dłuższego lądu. Tu jest moja mieszanka do reszty wulkanów. A i to powinienem dodać, że mieszanka, którą w projekcie opisałem, starcza na około 3-3,5 wulkana. To zależy też jaki korpus jak i tak dalej, ale mi chodzi o moją produkcję. Pozdrowienia dla Wędrola i kumpli Spiro.